Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego niech będą z nami odtąd aż na wieki. Amen. Drodzy, Słowo Boże, które ma nam towarzyszyć i dzisiejszej niedzieli, a także naszym uczniom, naszym nauczycielom i nam wszystkim, zapisane jest w pierwszym liście Piotra w piątym rozdziale. Wszelką troskę swoją złóżcie na Niego, gdyż On ma o was staranie. Kochany Panie, dziękujemy Ci za te piękne słowo, które też daje nam możliwość spoglądania właśnie na Ciebie, na tego, który jest blisko nas i który troszczy się o każdego człowieka, bo Ty, Panie, nas stworzyłeś i chcesz, abyśmy byli szczęśliwi. Dlatego też pobłogosław i przez Ducha Świętego poprowadź nas w zwiastowaniu i słuchaniu tego słowa, abyśmy byli pewni, że Ty jesteś ciągle przy nas, przez Jezusa Pana naszego. Amen. Tu na dole. Ale podyktowane jest to tym, tu jest niespodzianka dla dzieci, które są dzisiaj w kościele. Mam tu jakieś paczki, które będziemy za chwilę otwierać i oglądać, co tam się dzieje. Ja nie wiem, czy to Dzień Świętego Mikołaja, ale chyba nie. Ale na pewno są tu jakieś paczki, więc proszę uważnie słuchać, kiedy będziemy je otwierać. Dlatego jestem tu, wygodniej jest mi stąd podejść do stolika. Kochani, ta dzisiejsza niedziela przynosi nam podwójne świętowanie. Z jednej strony świętujemy pamiątkę zmartwychwstania Pana Jezusa, bo jak wiecie, każda niedziela przypomina nam o tym, że ten, którego ukrzyżowali, ten, którego pochowali, właśnie w niedzielny poranek zmartwychwstał. I dlatego każda niedziela przynosi nam ogromną radość z faktu, że nasz Pan Jezus Chrystus zmartwychwstał i żyje po dzień dzisiejszy. Drugi powód naszego świętowania jest związany, o czym już wspominałem, z rozpoczętym w ubiegły czwartek nowym rokiem szkolnym. A w to świętowanie wprowadza nas przepiękne słowo, które przed chwilą przeczytałem. Wszelką troskę swoją złóżcie na Niego, gdyż On ma o was staranie. Drodzy, słowo troska, troszczyć się, myślę, że jest nam wszystkim doskonale znane.
Bo wyraża ono działanie człowieka, które powoduje zaspokojenie albo własnych, albo czyichś potrzeb. I każdy z nas mógłby o tych troskach wiele opowiadać. Ja wymyśliłem takie, że rodzice troszczą się o swoje dzieci, aby dobrze je wychować, aby niczego im nie brakowało, aby te dzieci były bezpieczne i szczęśliwe. Dzisiaj możemy mówić o trosce nauczycieli o uczniów, aby dobrze im przekazać wiedzę. Czy też trosce uczniów o zadania, które stawia przed nimi szkoła. Ale może także, możemy także mówić o trosce o bezpieczeństwo. Dzisiaj mamy, kochani, taki czas, że troska o bezpieczeństwo jest bliska każdemu i coraz więcej na różnych płaszczyznach o bezpieczeństwie się mówi. Mamy troskę o dobrze wykonaną pracę. Jednak nadmierna, nadmierna troska może spowodować, że człowiek zatraci się w działaniu, aby zrealizować konkretną troskę. To zaś może doprowadzić do sytuacji, że o niczym innym nie będziemy myśleć, tylko o tym, aby swoje życie poświęcić konkretnej trosce. Prawdę mówiąc, w każdym okresie swojego życia o coś się troszczymy. I dlatego wyciągnę teraz pierwszą z reklamówek i poproszę tutaj jedno dziecko, które jest chętne do rozpakowania. No, kto jest chętny do rozpakowania? Nikt? To pan tam chodź na odwagę pierwszy. Wyjmij te rzeczy i połóż na stole. Możesz je nazwać? O, ja chyba mam coś problem z tym mikrofonem dzisiaj. Co to jest?
Zabawki.
Nazwij je.
Mm, Lalka, miś i autko.
Kto się troszczy o zabawki?
Dzieci.
Dzieci. Zgadzacie się? Dzieci troszczą się o zabawki? Ewelinka, troszczysz się o zabawki? Krysia, troszczysz się o zabawki? No w tym wieku może już nie. Ale troszczymy się, tak. Dzieci troszczą się o to, żeby mieć zabawki. Ile razy naciągają rodziców, żeby im kupili, prawda? Znamy to. Znacie to na pewno. Dobra, dziękuję bardzo.
Mam drugą siatkę. Kto jest chętny? No to nie boli, proszę. Samuel, chodź. No, raz, dwa. Proszę bardzo, wypakuj. Pokaż wszystkim, co my tam mamy, nazwij to wszystko.
Przybory ucznia.
No, pokażemy. Piórnik, zeszyt, książka. Kto się troszczy o takie rzeczy?
Rodzice.
Samuel chciałby rodziców do szkoły jeszcze wysłać.
Że rodzice kupują.
A, brawo. Rodzice kupują, a potrzebują?
Dzieci.
Po co?
Do uczenia się.
Brawo. Dziękuję bardzo. Czyli mamy kolejną troskę. Dziękuję, możesz usiąść. Mamy kolejną troskę, która dotyczy już nieco starszych dzieci. Ja mam kolejną torbę. Uuu, kto jest chętny? O, Kubuś, chodź. Ale trafiłeś, mówię ci, w dziesiątkę. Mama ci pomoże. Mama musi pomóc. Mama chwyci torbę, a Kubuś będzie wyciągał z torby. Wow. Wow. No pięknie. A powiedz nam, co ty wyjąłeś z torby? Powiesz? Powiesz?
Jedzenie.
Jedzenie. A umiesz nazwać, co to jest, Kubusiu? Powiedz, co to jest?
Mleko.
A to?
Chleb.
A to będziesz wiedział? To jest herbatka. Dziękuję bardzo. Wszyscy się chyba troszczymy o te rzeczy, prawda? Myślę, że nie ma domu, czy nie ma człowieka, który chciałby, aby tych rzeczy w domu zabrakło. Więc to jest ogromna troska, która obejmuje każdego z nas, niezależnie od tego, w jakim wieku się znajdujemy. Kolejna torba, ona już jest mniej zapakowana, ale potrzebuje tutaj. Yy, Roxana, chodź. No, ale to tak raz, dwa. Ja ci potrzymam tą torbę, a ty wyjmij, ponieważ to są kartki i na, pokażę wszystkim, co tu jest, dobra? Na tych kartkach. No, po kolei. Co to mamy?
Dom.
Dom, następna.
Wychowanie.
Dzieci.
Dom, wychowanie, dziękuję bardzo. Dom, wychowanie dzieci. Troszczymy się o to? No kochani, troszczymy się? Troszczymy się, prawda? To jest też coś bardzo ważnego, co jest nam potrzebne na co dzień. Dom, dzieci, no i dobre wychowanie dzieci. Kolejna torba. Ta będzie następna. Proszę, jeszcze jeden chętny, proszę bardzo. Kto jest chętny? Ola, no chodź. Konfirmanci to, to tak jak, jak zawsze patrzą w dół, jak myślą, że oni mnie widzą, to ja ich też nie widzę. Proszę bardzo. Proszę, wszystkim powiedz, co tu jest napisane, narysowane.
Serce.
Mhm.
Praca.
A z czym ci się serce kojarzy?
Z miłością.
Mhm. Przeżyłaś miłość? Jak to nie? A miłość rodziców? I do rodziców? No pewnie, że tak. Dziękuję ci bardzo. No, tu już mamy takie bardzo poważne troski, kochani. Praca i miłość. Miłość, która ogarnia nas wszystkich jako ludzi. Mamy nawzajem się kochać. I mówię tu o miłości rodzicielskiej, rodziców do dzieci, dzieci do rodziców, ale mówię o tej innej, tej także pięknej. Kobiety do mężczyzny, dziewczyny do chłopaka. Nie czerwieńcie się. I praca. Praca, która jest również bardzo ważna w życiu każdego człowieka. To też jest nasza troska. I ostatnia już torba. Ostatniego ochotnika. A może ktoś ze starszych przyjdzie? A tam z tyłu. W żółtej koszulce chłopak. Jak masz na imię? No ty. Jak? Jasiu, chodź. Proszę, wyjmij rzeczy, które są tutaj w torbie. Mhm. I pokaż wszystkim. Co to mamy?
Kościół.
Kościół. Co jeszcze mamy tutaj? Mhm. Przeczytaj. Umiesz już czytać? Przeczytaj.
Wiara.
Kościół, wiara. I ostatnia rzecz, która tu jest? Co to jest?
Krzyż.
Krzyż. Symbolem kogo jest krzyż? Lub czego? Pana? Pana Jezusa. Dziękuję Ci bardzo. Odłożymy to też tutaj na stole. Dziękuję bardzo. Możesz usiąść. Kochani, specjalnie te rzeczy tutaj przyniosłem.
Żebyśmy zdali sobie sprawę, jak wiele rzeczy każdego dnia nas absorbuje. To jest tylko malutka cząstka tego wszystkiego, o co troszczymy się w naszym codziennym życiu. Wiecie, dwa dni temu w naszej parafii była ekipa z Muzeum Śląskiego, która przygotowuje wystawę o reformacji z okazji jubileuszu. I pani opowiadała mi, że ta wystawa będzie miała kształt róży Lutra. I jak ktoś będzie patrzył z góry na tę, na tę wystawę, to zobaczy różę Lutra. A ja wam chcę powiedzieć, że gdybyśmy dzisiaj popatrzyli na siebie, gdybyśmy patrzyli na człowieka, na ludzi żyjących na świecie, to myślę, żebyśmy zobaczyli właśnie ludzi zatroskanych. Zatroskanych o to wszystko, co tu jest wystawione, a może tak bardzo zaabsorbowanych, że zapominamy o tej najważniejszej trosce. O trosce o moje, o moją wiarę, o moje przywiązanie do Pana Boga, który jest przecież blisko mnie i robi wszystko, abym nie musiał się troszczyć o to, co każdego dnia otrzymuję. Piotr mówi dzisiaj do nas: wszelką troskę swoją złóżcie na Niego. Na kogo? Na Pana Jezusa. Kochani, Pan Bóg daje nam wiele rzeczy, dał nam wiele rzeczy. Tu od ołtarza słyszeliśmy słowa o stworzeniu świata. Słyszeliśmy Ewangelię o tym, czym wszystkim nas Pan Bóg ubogaca. Co prawda my musimy na to wszystko zapracować. Pan Bóg powiedział Adamowi i Ewie: ty musisz się rozmnażać, ty musisz pracować, ty musisz ziemię czynić poddaną. A Pan Jezus, mówiąc w swoim kazaniu na górze, mówi o tym, dlaczego się troszczycie? Szukajcie najpierw Królestwa Bożego, a wszystko inne będzie wam dodane. A więc troska w szukaniu. Ale pamiętajmy o jednym, że to wszystko, co jest efektem naszej troski, to Pan Bóg nam daje. Dlatego, kiedy dzisiaj słyszymy słowa troskę swoją złóżcie na Niego, nie oznacza to, że człowiek ma się troszczyć o wiele rzeczy, ale nie może przez troski zostać pochłonięty, żeby nie stracił w tym dążeniu Prawdziwej hierarchii wartości i człowieczeństwa. Bo jeśli Pan Bóg dał nam życie, jeśli Pan Bóg stworzył człowieka, to na pewno będzie się tym człowiekiem opiekował. Bo człowiek jest dla niego bezcenny. Dlatego w myśl słów Piotra, a przede wszystkim Pana Jezusa, musimy odrzucić od siebie troskę o codzienność. Bo niestety taka troska powoduje rezygnację z różnych cennych i wartościowych spraw. Powoduje brak czasu na życie z Bogiem, na społeczność z Nim, brakuje czasu na przychodzenie do kościoła na nabożeństwa, a tym samym tracimy kontakt ze społecznością. Czujemy się wyobcowani i zagubieni. I jest to już bardzo bliska droga do zatracenia swojej wiary, swojej tożsamości i niejednokrotnie człowieczeństwa. Piotr, widząc taką postawę w społecznościach, w zborach, wzywa wyraźnie: troskę złóżcie na Niego, na Jezusa, gdyż On ma o was staranie. Starać się o kogoś, drodzy, to podejmować wysiłki w celu osiągnięcia lub otrzymania czegoś. To znaczy, że Pan Jezus zrobi wszystko, aby nasze troski, które były, są i będą, nie znikły, ale będziemy je przeżywać z Jezusem. I On się postara, aby te nasze troski nas nie zadusiły i nie przygniotły. Drodzy, nowy rok szkolny przyniesie wiele trosk nauczycielom, przyniesie wiele trosk uczniom. Nauczyciele będą troszczyć się o przekazywaną wiedzę uczniom, uczniowie o przyswojenie tej wiedzy, o szacunek dla nauczycieli, o odrabianie zadań domowych, uczenie się. To są troski, które dojdą wam, kochani, teraz w tym roku szkolnym. Dlatego dzisiejsze słowo jest tak ważne, szczególnie dla was skierowane, drodzy uczniowie, drodzy nauczyciele. Troszczcie się, ale pamiętajcie, że każdą waszą troskę widzi Pan Jezus, który ma o was staranie, który chce wam pomóc i przeprowadzić uczniów, nauczycieli, pracowników szkoły przez kolejny ocean trosk. Złóżcie swoje życie w ręce Boga. Jemu zaufajcie, bo On się o was troszczy. Bo przecież, kochani, jesteśmy chrześcijanami, jesteśmy ludźmi wierzącymi, dlatego u progu nowego roku szko- szkolnego wołajmy: przydaj nam wiary.
Wierzmy w Boga całym swoim sercem, dlatego porzućmy wszelką troskę, bo Bóg ma o nas staranie. Ufność okazana zmartwychwstałemu Chrystusowi jest zasadniczą sprawą dla naszej przyszłości. Dawid, będąc pewny Bożego prowadzenia, napisał: Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. A Pan Jezus wzywa w dzisiejszym tekście: szukajcie najpierw Królestwa Bożego. Jak słyszeliśmy od ołtarza. Szukajcie Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dodane. Szukajmy na co dzień społeczności z Bogiem, w modlitwie, w Biblii. Wypełniajmy wolę Pana w swoim codziennym życiu. Całe swoje życie powierzmy Jezusowi Chrystusowi. Złóżmy na Niego i zaufaj, złóżmy na Niego cały nasz ciężar i zaufajmy Mu, gdyż Bóg się o nas troszczy. Kiedy Jemu zaufamy, On sprawi, że będzie praca, że będzie zdrowie, będzie jedzenie, będzie chleb powszedni. Wierzymy i gorąco ufamy, że będzie pokój na świecie. Nauczmy się też pozostawać przy tym, co mamy. I bądźmy Panu Bogu wdzięczni za to, co mamy, a On będzie nam błogosławił, gdyż ma o nas staranie. Amen.